To o co chodzi z tymi faworkami? Jak je zrobić, aby były chrupiące, smaczne? Przede wszystkim powinniśmy użyć mąki pszennej tortowej 450. Idealna też będzie mąka uniwersalna. Mąkę należy dokładnie przesiać. Dodajemy szczyptę soli. Z tego co widziałam, niektórzy dodają nawet pół łyżeczki. Możemy dodać płaską łyżeczkę cukru pudru. I przede wszystkim żółtka. Ja dodałam 5 oraz kwaśna śmietana. Warto też dodać spirytus lub ocet. Zapobiegnie nadmiernemu wchłanianiu tłuszczu podczas smażenia. Ciasto zagniatamy kilka minut, ale nie za długo, a następnie musimy je dobrze napowietrzyć. I co robimy? Uderzamy wałkiem przez kilka minut. Dodatkowo rozwałkowujemy je, wkładamy na pół i znów uderzamy wałkiem. I tak przez 10 minut minimum. Wierzcie mi, mięśnie bolą niesamowicie. Ja jeszcze zawinęłam ciasto w folię, aby chwilę odpoczęło. Dzielimy ciasto na kilka mniejszych kawałków i je wałkujemy najcieniej jak się da. Resztę oczywiście owijamy w folię spożywczą, żeby nam nie wyschło. Następnie tak rozwałkowane ciasto kroimy na paseczki szerokości 2,5-3 cm, a długości około 10. Moim zdaniem jednak ta długość nie jest istotna. Ja dodatkowo każdy pasek jeszcze rozwałkowywałam, żeby to ciasto było jak najcieńsze. Im cieńsze ciasto, tym bardziej chrupiące. Robimy nacięcie i przekładamy przez nie jeden koniec ciasta. Ważna jest też temperatura smażenia, około 180 stopni. Jeżeli nie macie termometru, wrzucacie kawałek ciasta, jeśli od razu zacznie wypływać, czy że temperatura jest ok. Smażymy na złoty kolor z obu stron. Na koniec posypujemy cukrem pudrem. Dajcie znać, co sądzicie o tych wszystkich uwagach, które zebrałam tak naprawdę na podstawie opinii innych osób. Smacznego!